Warto wspomnieć o strukturach, jakie występują w Związku Harcerstwa Adwentystycznego, żeby prościej Ci było zrozumieć co, gdzie, jak, kiedy, gdzie i z kim. Na samej górze mamy generalną konferencję i właśnie ta generalna konferencja, mamy tam naszego komendanta, a inaczej to jest po prostu nazywany z angielskiego dyrektor do spraw Pathfinder. I mamy tam właśnie kogoś, kto, kto zajmuje się z tym ogólnoświatowo. I tak samo na każdym wydziale, tak jak mamy, my mamy nasz wydział transeuropejski i każdy inny wydział naszego kościoła znowu ma swojego dyrektora właśnie do, do tych spraw Pathfinder i my również mamy swojego dyrektora. No i później już przechodzimy na taki szczebel krajowy, ogólnopolski. No i tutaj mamy komendanta ogólnopolskiego, który jest zatrudniony przy zarządzie kościoła i on właśnie pełni tą funkcję, opiekuje się kwestiami związanymi w, ze związkiem i ze wszystkimi grupami wiekowymi właśnie w całej naszej Polsce. Mamy właśnie komendanta na samej górze Polski i mamy trzech komendantów w trzech diecezjach, czyli trzech chorągwiach. Oni mogą mieć swoich pomocników do spraw zuchów, do spraw harcerzy, mogą mieć swoich skarbników, sekretarzy i tak dalej. I tak samo komendant ogólnopolski ma swojego skarbnika, ma swojego sekretarza, ma swojego również swoją pomoc do spraw zuchów, do spraw harcerzy. Jest też ktoś na przykład od szkoleń, jest ktoś od, od mediów i tak można powiedzieć, wszystkie działki, które, które są potrzebne, są, są właśnie mm, tworzone. Poza tym jest coś takiego jak Rada Krajowa i Komenda Główna. W Komendzie Głównej należą właśnie wszyscy komendanci chorągwi i komendant ogólnopolski. Oni podejmują bieżące, pilne decyzje w związku, natomiast rzeczy takie duże jak odgłosowanie pewnych regulaminów, pewnych planów działania, pewnej zmiany struktury czy, czy innych kwestii są przedkładane przez większą grupę ludzi wybranych właśnie z całego związku, z całej Polski i tymi zajmuje się właśnie Rada Krajowa. Pod chorągwiami, które mamy, pod tymi komendantami chorągwi znajdują się już drużyny, czyli poszczególni drużynowi. A w takiej drużynie znajduje się na pewno drużynowy, który jest odpowiedzialny za wszystko, przyboczny, czyli jest przy boku drużynowego i we wszystkim pomaga. I to są takie dwie niezbędne osoby. Później możemy mieć zastępowych, jeżeli drużyny są większe, to zastępowi tworzą zastępy i najczęściej są to zastępy wiekowe, w których właśnie realizowany jest program stopni i sprawności Pathfinder i Adventurer. Dla takich już rozbudowanych drużyn może też być sekretarz, skarbnik, tak samo osoba od mediów, kronikarz. Możecie tak naprawdę powołać sobie kogokolwiek tylko potrzebujecie. Idąc tak od góry do dołu, tych funkcji może wydaje się dużo, ale każda jest potrzebna, ponieważ pełni inne role. Tak jak drużynowy dba o drużynę, tak na przykład komendant chorągwi o biwaki, chorągwiane odwiedza wszystkie drużyny w ciągu roku, dba o ich rozwój. U góry natomiast dba się o, o kwestie obozu ogólnopolskiego, kwestie różnych regulaminów, spraw dyscyplinarnych, finansów, dofinansowań, szkoleń, no i innych zagadnień.